Zapraszam na skrót pamiętnego meczu 1/8 finału WCG z Los Angeles pomiędzy FrageXecutors i SK Gaming. Mecz rozgrywany systemem do dwóch wygranych map rozpoczęliśmy od porażki na The Tuscan. Pomimo iż byliśmy bardzo blisko zwycięstwa, ostatecznie przegraliśmy minimalnie 16-14. Z lekkim niepokojem czekaliśmy na kolejne mapy, którymi miały być The Train i The Dust 2. Zobaczmy, jak grali nasi. Skrót rozpoczynamy od drugiej mapy i od tej akcji Neo, który naprawia błędy swoich kolegów i nie pozwala przeciwnikom rozbroić bomby. Dosyć długo musieliśmy czekać na spektakularne akcje naszych. Przy stanie 6-12 w końcu robi to TAS. Jeszcze mała pomoc Paszy. TAS dwoił się i troił na bombsite zamkniętym, tym razem zatrzymuje przeciwników na eko. A to już magiczna akcja Neo na małej drabinie. W końcówce rywale odskoczyli nam już na dwie rundy, ale dzięki Paszy cały czas byliśmy w grze. Niesamowite wyczucie i rozbrojona bomba. W 29. rundzie Pasza i Lord stawiają ogromny krok ku zwycięstwu na tej mapie. A to już akcja Lorda, którą na pewno zapamiętamy na długo. Po raz kolejny Mariusz Cybulski ponownie w tym samym miejscu, także z pomocą Paszy. I w ten sposób wygrywamy mapę The Train, doprowadzając do remisu w całym spotkaniu. To już trzecia mapa tego meczu i po przegranej pistoletówce przegrywamy 3-0, ale szybko wracamy na właściwe tory za sprawą Neo.
Przy wyniku 3-3 daje o sobie znać Loord, który zdobywa 4 fragi w jednej rundzie. Ogólnie Loord bardzo dobrze radził sobie na galerii w tym meczu. A to już popisowa runda Taza, który został sam na dwóch Szwedów i zobaczcie sami, jak to rozegrał. A to już pistoletówka drugiej połowy tej mapy. Wchodzimy na bombsite B dosyć łatwo, zajmujemy go, no i nie dajemy przeciwnikowi rozbroić bomby. Mimo przewagi Szwedów 13-9 nie poddawaliśmy się, szczególnie duet Pasza i Taz, który w taki oto sposób zajmują bombsite B, podkładają bombę i wygrywają rundę. Nasi przez kłopoty finansowe musieli oddać Szwedom 15. rundę, ale już następna przekonała nas o tym, że takie zagranie może mieć sens. Zobaczmy na spokojnie, co wydarzyło się na bombsite A. Runda po rundzie odrabialiśmy straty 14-15 i Taz wyprowadza nas na remis. W pierwszej rundzie dogrywki świetnie zagrał Pasza, wyczekał swojego przeciwnika na długiej, a także nie pozwolił rywalom rozbroić bomby. Pasza już do końca tego meczu nie schodził z ust komentatorów. Oto kolejna jego runda i fenomenalny atak na bombsite A. Podkłada bombę i zobaczcie sami, co robi dalej ten zawodnik.
Po pierwszej połowie dogrywki brakowało nam tylko jednej rundy, aby wygrać całe spotkanie. Zobaczcie, jak wyglądały ostatnie sekundy tego meczu. Po ciężkim, blisko 3-godzinnym meczu pełnym zwrotów akcji to FX okazało się lepsze i wygrało 2-1. Ten mecz był jednym z najlepszych pojedynków e-sportowych w historii. Nasi w tym turnieju zajęli trzecie miejsce i udowodnili, że ciągle pozostają w ścisłej czołówce światowego CS-a.